Być maratończykiem dla mnie pokonać maraton, pokonywać swoje słabości. Ja przygotowuję się do maratonu, żeby biegać maraton jak najszybciej. I dla mnie jest celem maratońskim po prostu poprawianie rezultatów. Natomiast oczywiście maraton to jest olbrzymie wyzwanie i każdy, kto tylko pokona maraton, to już jest maratończykiem i zwycięzcą. Także maraton to wielkie szczęście. Trening jak jest takim testem, to czasem jest to decydujące, już potem wiadomo po takim treningu, czego się można spodziewać na zawodach. Wtedy to jest stresujące, a takich treningów jest może 5 w przygotowaniach do maratonu. Także bardzo mało.
To będzie trening na ruszaniu beztlenowych, taki z przyspieszaniem w niektórym zakresie intensywności. Taki podtrzymujący trening, forma jest, więc nie trzeba się jakoś trenować teraz niesamowicie, tylko podtrzymywać tą formę. Za tydzień niecały już start. Ostatni start w sezonie, także wszystko, co było wytrenowane, to już jest w nogach, w płucach, także trzeba tylko teraz dotrwać, pielęgnować tą formę. Wyszło wszystko jak trzeba, także jest fajnie. <coughs> Możemy wracać do domu. Trzeba magazynować treningi, żeby potem analizować, porównywać z innymi. Łatwiej wtedy o postęp. Zupka oczywiście z ryżem. Trzeba szybko po treningu uzupełnić węglowodany. Ale generalnie to jest dosyć smaczna dieta. Unikamy tylko jakichś fast foodów. Po prostu jedzenie powinno być jak najbardziej naturalne, najmniej przetworzone, wysokowitaminowe, energetyczne, także bardzo dobre. Ja lubię taką dietę.
Tak, to jest ważne. Takie zrozumienie, pomoc. Wtedy łatwiej wszystko przychodzi. <laughs> Łatwiej się trenuje, łatwiej się znosi się wyjazdy, rozstania, rozłąki, które są nieodzownym elementem tego wszystkiego. No ale to nie trwa wiecznie. Nie będę biegał bardzo, bardzo długo. Wiem, że to jeszcze tylko kilka lat. Także teraz skupiam się na tym, żeby być dobrym biegaczem. Duże znaczenie ma wytrenowanie przede wszystkim. Jak jesteśmy dobrze wytrenowani, to po prostu pobiegniemy. Możemy mieć niesamowitą psychikę. Jak nie jesteśmy przygotowani, to po prostu nie da się tego przeskoczyć. Trzeba być przygotowanym, chociaż w newralgicznych momentach psychika jest bardzo ważna. Też w treningu taki spokój, pewność siebie jest bardzo, bardzo ważna, bo nie wolno się czasami dać zwariować. Trzeba zawsze budować takie swoje morale od początku treningu, swoją wartość, pewność siebie. Inaczej jak postawimy się od razu na straconej pozycji, no to przegramy. Trzeba zawsze wierzyć, że będzie dobrze, że będzie tak, jak sobie to planujemy w głowie, układamy. Ja już miesiąc przed maratonem wiem, jak będzie wyglądał każdy kolejny kilometr. Przynajmniej sobie wyobrażam to. I nigdy nie wyobrażam sobie, że będzie słabo, będzie źle, tylko zawsze, że będzie dobrze. I wtedy jest zazwyczaj dobrze. <laughs> Kiedy jest sam? Na pewno podczas maratonu jest sam. Wtedy już pomoc z różnych stron może być tylko taka mała. A już wszystko w rękach biegacza wtedy. No czasami na obozach jestem sam. Niestety inni pracują, nie mogą często ze mną jechać. Inni zawodnicy mają akurat inne plany startowe, także też w tym roku na przykład byłem sam w Font-Romeu przez jakiś czas. No niestety trzeba czasami wziąć wszystko w swoje ręce, ale potem bardziej można się cieszyć z sukcesu, jak jest więcej poświęceń.
W tej chwili w ostatnim maratonie był problem mięśniowy, czyli bolały strasznie nogi, były ciężkie, łapały skurcze, że to był problem. Innym razem, kiedy było gorąco, problem był energetyczny, czyli brakowało energii. Wtedy w takim newralgicznym momencie, najgorszym, na 39 kilometrze, wręcz tak jakby ktoś zgasił światło. Znaczy kręci się w głowie, mroczki przed oczami, ciemno. <laughs> Także no, takie też sytuacje się zdarzają, ale generalnie to jest tylko ostatnie kilka kilometrów, także da się przeżyć. <laughs> Wtedy się to nie wolno myśleć o zmęczeniu, tylko skupiać się na celu. Trzeba zrobić to, co ma się do zrobienia i tyle. Nad tym trzeba się koncentrować. Też można trochę oszukać organizm, dając mu krótkie cele, na przykład dobiegnę do zakrętu. Za zakrętem jest meta. I jak sobie tłumaczyć? <laughs> Także czasem to pomaga. Potem za zakrętem znowu następny krótki cel. Więc skupiać się też na takich rzeczach jak technika biegu, jak przeciwnicy na przykład, gdzieś czasami poszukać rozluźnienia, myśleć o punkcie z wodą, który jest nie tak jak meta za 6 km powiedzmy, tylko za 1000 metrów. I myśleć, że tak, za 1000 metrów mam napój. I na tym się skupiam, że za kilometr biorę napój. No i czas leci. <laughs> Kiedy mam już dość i nie daję rady, wiem, że muszę się lepiej przygotować, lepiej potrenować, bardziej zadbać o wszystkie aspekty przygotowania. Wiem, że bariery można przekraczać. Już nieraz miałem różne problemy, słabości, ale jak się jest konsekwentnym i się bardzo chce przede wszystkim, to można się poprawiać, potem się zaskoczonym, że aż tak bardzo. Gdybym nie był maratończykiem, pewnie zajmowałbym się organizacją imprez, maratonów. <laughs> Bieganie jest dla mnie bardzo ważną częścią życia, już zajmuję się tym już od 17 lat. Sprawia mi to wielką frajdę. <clears throat> Nie tylko właśnie bieganie, ale też pomaganie innym biegaczom. Także gdybym nie był maratończykiem, to na pewno pomagałbym innym <laughs> lub organizował maratony.
Moim marzeniem biegowym zawsze był start na Igrzyskach Olimpijskich i finisz na Stadionie Olimpijskim. Oczywiście w czołówce ścisłej. Myślę, że mam na to szansę, tylko że musi się złożyć wiele czynników. Muszę być w świetnej formie, w świetnym zdrowiu, nie popełnić żadnego błędu i myślę, że osiągnę swój cel.